Bardzo dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie sprzed Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Znajdujemy się tutaj w związku ze skandalicznym programem Mieszkanie Plus. Razem ze mną jest pan poseł Konrad Frysztak oraz pan poseł Krzysztof Truskolaski. Parlamentarzystek i parlamentarzystów, którzy zajmują się problemem, jaki wywołał ten rząd, problemem, jaki dzisiaj nazywa się Mieszkanie Plus, jest oczywiście dużo, dużo więcej. To są posłowie i posłanki w całym kraju. Dzisiaj przed Sejmem odbywa się protest. Protest mieszkańców, którzy mieli być beneficjentami programu Mieszkanie Plus, a stali się ofiarami tego programu. Pan premier Morawiecki obiecywał wielki przełom, wielki program mieszkaniowy, który miał wspomóc najuboższych, który miał wspomóc rodziny z dziećmi, osoby starsze, osoby niepełnosprawne. Dzisiaj ten program stał się kulą u nogi, stał się jednym wielkim dramatem dla tych, którzy dali się złapać na obietnice rządowe, rządowe obietnice mieszkania i bycia u siebie. Dzisiaj mieszkańcy, którzy skorzystali z programu Mieszkanie Plus, zastanawiają się, jak związać koniec z końcem, jak zapewnić dobrą przyszłość swoim dzieciom. I myślę, że wyjątkowo bulwersujące jest to, że od kilku miesięcy, a w zasadzie już od roku, ci mieszkańcy są zwodzeni przez premiera Morawieckiego, przez pana ministra Waldemara Budę, który uważa, że problem jest załatwiony, który wykupuje nawet reklamy w gazetach, opowiada wszędzie dookoła, że mieszkańcy otrzymali korzystne warunki i będą mogli skorzystać z programu Mieszkanie Plus na takich zasadach, na jakich ten rząd im obiecywał. Nic takiego się nie stało. Wystarczy zapytać dowolnego mieszkańca osiedla wybudowanego w ramach Mieszkanie Plus. Mieszkańcy czują się oszukani i my w związku z tym dzisiaj udajemy się z kontrolą do pana ministra Budy, a o szczegółach tej kontroli opowiedzą moi koledzy, pan poseł Konrad Frysztak.
Szanowni Państwo, kiedy kilka miesięcy temu pan minister Buda informował o tym, że program Mieszkanie Plus zostanie zakończony, bo jak przyznał sam prezes Kaczyński, ten program po prostu się nie udał, to nie wspominał o tym, na jakich zasadach ten program zostanie zakończony i ci mieszkańcy do dziś tej informacji nie mają. Za to mogą w dziennikach przeczytać materiał sponsorowany. Za ten materiał, szanowni państwo, zapłacił PFR Nieruchomości. Po raz kolejny jest to program, który wyciąga pieniądze od mieszkańców, nie dając im w zamian to, do czego rząd się zobowiązał. Dziś przyszliśmy do pana ministra Budy. Już usłyszeliśmy na wejściu, że pan minister nie ma dla nas czasu i odsyła nas do dyrektora, do biura, który jest oddalony stąd 1,5 kilometra.
Tak właśnie polski rząd traktuje nie tylko parlamentarzystów, ale przede wszystkim mieszkańców, bo my tu nie przyszliśmy w swojej sprawie, my przyszliśmy tutaj w sprawie mieszkańców, między innymi mojego rodzinnego Radomia. Ci ludzie od kilku miesięcy, od kilkunastu miesięcy próbują ustalić, w jaki sposób te mieszkania na tych zdjęciach staną się ich własnością. Ci ludzie dziś płacą za te mieszkania więcej niż na rynku komercyjnym. To dziś ponad 3,5 tysiąca złotych za wynajem jednego mieszkania, gdzie na rynku komercyjnym mieszkanie o wyższym standardzie z garażem podziemnym można wynająć za mniejsze pieniądze, uwzględniając w tym rachunek za prąd i za wodę. Niestety polski rząd obiecał program społeczny, a co stworzył? Program komercyjny. I dziś po zamknięciu przez ministra Budę tego programu ci ludzie już nie są w programie społecznym, tylko w programie komercyjnym, ale nie słyszą i nie mogą dowiedzieć się, w jaki sposób te mieszkania staną się ich własnością. Dlatego dziś przyszliśmy do pana ministra z pytaniem, kiedy, na jakich zasadach, za jakie pieniądze, kto będzie mógł te mieszkania wykupić, bo pytań jest więcej niż odpowiedzi, a minister Buda w tej sprawie od kilku miesięcy milczy. Niech opisem całego skandalicznego i z jednej strony, a z drugiej strony po prostu zabawnego sposobu funkcjonowania polskiego rządu będzie to, że w dniu, w którym minister Buda obiecał czy zapowiedział zamknięcie programu, przedstawiciele PFR mieli spotkanie z mieszkańcami w Radomiu. I to od mieszkańców Mieszkań Plus w Radomiu dowiedzieli się, że minister ten program zamknął. Ja mam nieodparte wrażenie, że tutaj za pośrednictwem zdalnego połączenia są z nami przedstawiciele ministerstwa. Być może przedstawiciele ministerstwa za pośrednictwem połączenia wideo będą chcieli się również ustosunkować, bo rozumiem, że pan tutaj była pani dyrektor, widziałem przez chwilę, pokazała nam się w okienku telefonu. Może będzie chciała się również wypowiedzieć. Dziękuję państwu.
Sztandarowy program PiS-u Mieszkanie Plus. Premier Beata Szydło, premier Mateusz Morawiecki, prezes Kaczyński zapowiadali, że chcą budować tanie mieszkania dla mieszkańców Polski. Nic z tego nie wyszło. Wybudowano kilkanaście tysięcy mieszkań, a miało być 100 tysięcy, a nawet w pewnych zapowiedziach mówiono, że 100 tysięcy mieszkań rocznie. Dzisiaj uciekają z tego okrętu, ale zostawili ludzi. Ci ludzie, którzy zaufali rządowi, zaufali państwu, zaufali również politykom PiS-u, dzisiaj są oszukani. Dzisiaj nie wiedzą, co zrobić. Strajkują, protestują przed Sejmem, bo są zostawieni sami sobie. Nikt im nie chce pomóc. Tylko my, posłowie opozycji, stajemy w ich obronie. Nikt nie wyszedł z PiS-u na ten protest. Dzisiaj pan minister Buda nie chce przyjąć posłów. Mówi, że ma inne obowiązki. Panie ministrze, ale kilkanaście tysięcy rodzin, kilkanaście tysięcy ludzi czeka na pana, czeka na wyjaśnienia, czeka na to, kiedy wreszcie spojrzycie im prosto w twarz i powiecie, oszukaliśmy was. Zapowiadaliśmy jedno, zrobiliśmy drugie, a teraz uciekamy z tego tonącego okrętu, zamykamy program. Tak być nie może. My tych ludzi nie zostawimy. My będziemy walczyć o nich do samego końca, aż w końcu będą wiedzieli, na czym stoją. Dlatego <clears throat> wczoraj złożyliśmy to pismo w Ministerstwie Rozwoju i Technologii z pytaniami. Tutaj pokrótce pan poseł Frysztak już te pytania przytoczył. No, chcieliśmy dzisiaj się dowiedzieć od pana ministra Budy właśnie w trakcie protestu. Przecież pan minister wiedział, że ten protest będzie. No, widać, że ma sprawne służby, bo jeden z urzędników jest dzisiaj tutaj i prowadzi wideokonferencję. Ale niestety pan minister nie chce się z tymi ludźmi spotkać. Pan minister nie chce się spotkać z posłami i odpowiedzieć na te pytania. Wysyła nas do innego budynku ministerstwa, żebyśmy może tam poznali dokumenty, ale my czekamy tutaj. Panie ministrze, ma pan jeszcze czas. Będziemy pod Sejmem z ludźmi, którzy protestują, którzy domagają się swoich praw, domagają się sprawiedliwości, bo rząd ich po prostu oszukał. Mieszkanie Plus to jeden wielki bubel. Miało być pięknie, wyszło jak zwykle, ale to jak zwykle z PiS-em obiecaliście, ale oszukaliście.